W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O chwalebne znamię Krzyża Świętego, broń mnie od wszelkiego złego duszy i ciału szkodliwego. Przez znamię Krzyża Świętego wybaw mnie, Panie, od prześladowania ducha nieczystego i od wszystkich nieprzyjaciół moich. Tym znamieniem Krzyża Świętego niechaj porażeni będą wszyscy nieprzyjaciele i przeciwnicy moi. Przez to znamię Krzyża Świętego od szkód tego świata wybaw mnie, Panie. Krzyż Twój, przez któryś nas odkupić raczył, Panie Jezu Chryste, niechaj będzie znamieniem zbawienia mojego. Opiekunem i obrońcą moim bądź, Panie Boże. Wzmacniaj serce moje w miłości ku Tobie, abym Ciebie, Boże mój, w tym życiu sławił i chwalił, a po śmierci żywot wieczny otrzymał. Amen.